Kanał To Jest Boks sponsorowany jest przez Blue Mountain Resort i Five Seasons w Szklarskiej Porębie.
Zawodnik pochodzący z Francji. 11 zawodowych pojedynków, 8 wygranych, 2 pojedynki przegrane, jeden z nich zremisowany. Przed Państwem Kevin Escanez!
Kevin Escanez, 11 walk, 8 wygranych, 2 porażki, 1 remis. Chłopak z Marsylii z wielkim doświadczeniem w kickboxingu wnosi na wagę 57 kg 50 gramów.
Zawodnik stajni MB Promotions i Mazur Boxing. Sześciokrotny mistrz Polski, a także wicemistrz Europy. 28 zawodowych pojedynków. Wszystkie pojedynki wygrane, w tym 10 przez KO. Przed Państwem Kamil Szczurek Łaszczyk!
58 kg 200 gramów waży Kamil Łaszczyk, Kevin Escanez, Kamil Łaszczyk. Pozycja bokserska. Niepokonany Szczurek versus Kevin Escanez. Twardy chłopak z Marsylii.
Tu l'as, c'est bon.
Main event, 10 rund. Kamil Łaszczyk w swoim mieście, we Wrocławiu. Tu na stadionie miejskim. To już jutro. Dziękuję bardzo. Thank you. Merci.
Spotykamy się przed ekranami telewizorów już jutro. TVP Sport o godzinie 20. Zapraszamy Państwa bardzo, bardzo serdecznie.
Uwaga, jestem!
Podobało się? Zostaw suba i sprawdź strony naszych sponsorów.